A, Sparki?
Czego tu chcesz? Ach, też będziesz się ze mnie śmiać?
Nie, ja tylko... Sama nie wiem. Chcę ci powiedzieć, że świetnie rozumiem, jak się czujesz.
Co? Też jesteś sierotą?
Nie, ale wiem, jakie to uczucie nie znać swojego straszy dziedzictwa. Czujesz się taki samotny i smutny, ale i tak masz szczęście, że chodzisz do szkoły takiej jak Straszyceum, gdzie wszyscy są dla siebie jak jedna rodzina.
Rodzina! Phi! Błagam cię, dziewczyno, ci głupcy mieliby być moją rodziną? Właśnie dlatego muszę ją sobie stworzyć! Gdybym tylko wiedział, jak mam to zrobić. Ach.
Czekaj.
O, jak ty to zrobiłaś?
Słuchaj, ja zostałam stworzona. E, Podobnie jak mój ojciec, w laboratorium.
To jednak jest możliwe. Wiedziałem! A, ale jak?
E, Nie mam pojęcia. Myślę, że mój dziadek w jakiś sposób odkrył tę dziwną iskrę, o której opowiadał dziś profesor Steam.
Czekaj, musisz mi powiedzieć, jak to zrobił. Kim jest twój dziadek? Co to za sekret? Czego mi brakuje?
Ja żałuję, że ci to powiedziałam. Przepraszam, ale muszę iść.
Hej, Frankie.